Cud w Alcala de Henares, Hiszpania, rok 1597. Do konfesjonału jezuitów przyszedł skruszony złodziej, który wyznał, że jego banda okradała kościoły i bezcześciła Najświętszy Sakrament. Oddał księdzu paczkę z konsekrowanymi hostiami, które zachował. Z obawy przed otruciem hostie nie zostały użyte, lecz zamknięto je w srebrnym pudełku. Po 11 latach okazało się, że zachowały świeżość, podczas gdy zwykłe opłatki obok spleśniały. Przeniesiono je do groty, poddano wilgoci i nadal pozostały nienaruszone. Lekarze i profesorowie potwierdzili, nie da się tego wyjaśnić naukowo. W 1619 roku uznano cud i wystawiono hostię do adoracji. Monarchowie składali dary, a kardynał Spinola ufundował wyjątkową monstrancję. W czasie wojny domowej monstrancję ukryto. Kapłan, który znał jej miejsce, został zamordowany. Do dziś nie wiadomo, gdzie są cudowne hostie. Wierni modlą się o ich odnalezienie.